Cześć, witajcie na kanale, dawno mnie nie było. Jesteśmy na plantacji rzepaku, wykonuję ostatni zabieg w tym roku. Gdzie grzybówka, dodałem trochę mocznika, bor. Tak się rzepak prezentuje. Kto tam śledzi uważnie, wstawiałem na relacji, że połowa pola właśnie po tej stronie jest zasiane własnymi nasionami, a tu od połowy jest zasiane materiałem kwalifikowanym. Wszystko jest odmiana onca i na razie na stan ósmego października można zaobserwować, że ze swoich nasion, oczywiście były zaprawiane, jest zdecydowanie ciemniejszy. Delikatnie wyszedł rzadziej niż ten, bo tu były równe nasiona pewnie. I jest różnica spora. Jest różnica spora, ale ten czy ten jest bardzo ładny. Niczego mu tu nie brakuje o tej porze. Zasilony był osiemdziesiąt kilo saletry tydzień temu. I tak to się wszystko prezentuje. Tutaj to nawet można powiedzieć, po dwa i dziewięć kilo wyszło, jest za gęsty. Za gęsty. No ale już taki musi być. Wsiadam, jadę dalej. Piękna pogoda dzisiaj, dwadzieścia dwa stopnie. Pozdrawiam Was i cześć.